Cześć, słuchajcie, ja bardzo często słucham podcastów, w zasadzie YouTube'a, filmów słucham, oglądam te filmy, często kiedy jestem w podróży, kiedy jadę samochodem, metrem i dziś jakiś tam film związany z tym, czym się interesuję, słuchałem i jednym z podpowiedzi, którą zobaczyłem, był, był, był film z nagłówkiem, z, z miniaturką „Nie musisz spać osiem godzin”. I tak sobie myślę, no dobra, e, muszę, nie muszę, tak? Ja generalnie snem się nie interesuję, to akurat stąd się wzięło, że ponieważ na tym kanale taki gość był, który o tym mówił. I osiem godzin, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy powinienem, czy nie powinienem, nigdy się tym nie interesowałem. Ja po prostu zawsze spałem tyle, ile chcę spać, tyle, co potrzebowałem. Raczej bym się skłaniał do spania dłuższego niż krótszego, ponieważ ja chodzę na przykład na siłownię i wiem, że muszę się regenerować, to jest jedna rzecz, a po drugie lubię po prostu spać i tyle. Więc to mi się tak fajnie zbiega jedno z drugim i ja mam tendencję raczej do spania dłuższego niż krótszego. Nie mówię, że od razu jest to ponad osiem godzin, natomiast jest też pełno filmów, które mówią, musisz spać ponad osiem godzin, ponad, nie wiem, dziewięć godzin, dziesięć, siedem, cokolwiek. I to jest takie jakby temat, który, bo wiadomo, że połowa internetu, czy tam połowa tych filmów w internecie będzie mówiła w jedną stronę, połowa będzie mówiła w drugą stronę. To w ogóle też bardzo fajnie widać tego typu rzeczy. Ja krypto się interesuję, inwestowaniem i tak dalej, dosyć dużo słucham i obserwuję i widzę, jak z cyklicznością Bitcoina związane jest to, co dzieje się na social media. Czyli kiedy rynek, rynek cały idzie do góry, mamy pełno predykcji, które mówią nam, że tam to the moon wszystko poleci, natomiast kiedy rynek spada, wszyscy wieszczą koniec tego krypto i też tak to działa. I tutaj przyszedł mi do głowy Napoleon, ponieważ pamiętam gdzieś tam z młodszych lat, czy też z historii, wszyscy tam się tym jarali, pewnie o kilku innych dużych, znanych osobach z przeszłości mówiono, że on to śpi tam tylko cztery godziny. I to było takie jakby, no śpi cztery godziny, czyli jest, dlatego jest geniuszem, prawda? I, i, i z tego jedno z drugiego wynikało. Natomiast jak sobie tak przeanalizować, to może to było właśnie w drugą stronę, że spał cztery godziny, bo musiał spać cztery godziny, bo nie mógł spać sześć, siedem, osiem godzin na przykład, tak? Ponieważ po pierwsze, no jednak to jest duża odpowiedzialność i pewnie chłop był zestresowany. I to nie tylko on, każdy inny wielki, nie wiem czy o jakimś innym mm, przywódcy też tak się mówiło, tu nie mówię w pozytywnym, pozytywny przywódca, negatywny, może to był też, nie wiem, Hitler, Stalin, cokolwiek, ale ktoś, kto miał dużo e, na swoich barkach, jakby nie patrzeć. I dodatkowo na przykład taki Napoleon, no gdzieś tam, nie wiem, była armia, były jakieś działania wojenne i tak dalej. Tak samo może nie mógł sobie pozwolić, ponieważ no było tyle zajęć do wykonania w ciągu dnia, że no nie mógł sobie, nie wiem, uderzali gdzieś o świcie, trzeba było wstać o tej godzinie, nie wiem, szóstej, piątej rano czy czwartej, szedł spać do, o godzinie, nie wiem, pierwszej w nocy, ponieważ coś długo planował. I tak to pewnie wyglądało, natomiast Do tego była taka przypisana jakaś otoczka, że on jest właśnie dzięki temu, że śpi krótko, to stał się geniuszem, natomiast ja uważam, że to raczej zadziałało w drugą stronę. Chłop po prostu był super zajęty i super zestresowany i dlatego spał tylko cztery godziny. To nic, takie poranne przemyślenie. Na razie, hej.